Profesor Władysław Bartoszewski, honorowym obywatelem gminy Baranów w powiecie grodziskim. Była okazja do wspomnień, ale to nie jedyna postać związana z Baranowem. Edmund Fetting, aktor, reżyser, wykonawca ballad. To właśnie jemu poświęcono pierwszy Fetting Festiwal.
Z wielką radością chcielibyśmy panu wręczyć tytuł honorowego mieszkańca naszej gminy.
Władysława Bartoszewskiego z Baranowem łączą więzy rodzinne. W pobliskiej wsi Żaby urodził się jego ojciec.
Zdarzyło się memu ojcu, że dostał się do miasta, się wykształcił, no i stąd ja się urodziłem w Warszawie. Ale pamiętam, skąd pochodzę, gdziekolwiek w świecie jestem i nie robię się taki ważny. Aha.
Życie trudne, lecz nie nudne. Tę swoją książkę z autografem podarował nowy honorowy obywatel gminnej bibliotece.
Dla młodych ludzi jest to żywa szkoła historii i myślę, że to jest bardzo istotne w całym tym przedsięwzięciu.
O historii wojennej wspominano też podczas Fetting Festiwalu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku losy rzuciły rodzinę Fettingów z Warszawy do Baranowa. Szesnastoletni wówczas Edmund przyjaźnił się z baranowską młodzieżą.
Organizował to różne teatrzyki, miał świetny kontakt z młodzieżą, był muzycznie uzdolniony, nieprzeciętnie, po prostu to był talent samorodny.
Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś.
Nim wstanie dzień, ballada z filmu Prawo i pięść rozpoczęła festiwal, w którym wykonywano utwory z repertuaru Edmunda Fettinga.
Niebieskie ptaki, włóczęgi, złodziejaszki, jak senne mary wciąż w dziejach ćmy.